Ładnie, co? Ciekawe. Nie powiem, że nie. Jest i zejście do piwnicy. Ciekawe. Piwnicy. Jakiś domek. Sobie schodzę na górę. Wchodzimy. Jesteśmy na piętrze. Bodajże tak. Okej. Co tu mamy? Strop. O. Ładne, co? Takie cudo. Piękne. Tu coś było bodajże. Jakiś, ja wiem, plac. Może nie. Jakieś zabudowanie. O, nie wiadomo. Lecimy na górę. Jest jeszcze jedno piętro. Patrzcie.
Budynek. Okno. Jak widać, podejrzewam łazienka. Kiedyś to była szkoła. Teraz to jest opustoszałe miejsce. Tak myślę. To na pewno. Muchy, syf. A, jakiś graficiarz. Wiecie, że nawet te miejsca nie są pozbawione graficiarzy. Tutaj mamy... O, i to kolejne coś. Nie wiem, co to było. O, i tu mamy. I tu bodajże jest duży balkon, tak myślę. Raczej tak, bo na samym tym widać. Tak. A lecimy dalej na górę. Miejsce, nie powiem, że nieciekawe. Tak. Co już byliśmy. Idziemy dalej. Do piwnicy nie ma co schodzić. Tak naprawdę tam... Co tam leży? Worki po betonie. Czy innym. Czy po innej budowlanej rzeczy. No nie wiem. I tu mamy ostatnie piętro, czyli strych. Albo poddasze, kto woli. Co tu mamy? Dziurawa podłoga. Okna. O dziwo całe. Nikt tego nie zabrał. Kute dziury. Także... O! Tutaj bodajże było przejście też zapewne na górny balkon. O.
Ale czy to prawda, to sam nie wiem. Dobrze, schodzimy na dół. Nie wiem, albo zalecimy do piwnicy, co zapewne nie ma tam co oglądać. A tam mamy bodajże bagno. Chyba tak. No dobrze. Schodzimy na dół. Budynek jak budynek, stara szkoła. Tak przynajmniej słyszałem. No powiem, że nie, obiekt ciekawy. Jak to wyjdzie? Jak to wyjdzie wszystko, to zobaczymy. Zejdziemy na pewno do tych zabudowań, które były, które widziałem. Piwnica. Do piwnicy wolę chyba nie schodzić. I mamy coś na wzór przodu. Przód budynku. Schodzimy na dół oczywiście. I to jest to. I co to może być? Zobaczymy. Dobrze. Pełno mrowisk. Pełno nie wiadomo czego. Dobra, co my tu mamy? Tam coś jest. Zobaczymy. A nie, dobra. Jakiś pionek to nie. Nie interesujący. O, cały budynek. Wygląda naprawdę w dobrym stanie. Oczywiście środek nieco mniej. Jakby nie patrzeć w remoncie wszystko. To było widać po workami w cemencie i innymi przyrządami budowlanymi. A tutaj co było? Sam nie wiem, trudno stwierdzić. Czy to jest coś, czym warto się zachwycać?
Właśnie. Jakiś budyneczek. Dokładnie jakie miał zastosowanie, to chyba była stróżówka, coś takiego. Bardziej nocna, jeżeli dzienna. Do tego budynku nie będzie raczej wstępu. Coś chociaż. Oczywiście wiadomo, się nie włamuje. A to nie na tym rzecz polega. A że jest puste, że jest ogólnodostępne, to dlaczego by nie, tak? Dlaczego by nie wejść? Chociaż zwiedzić, to zobaczyć, nagrać, porobić zdjęcia. Dlaczego by nie, tak? Co tu mamy? A zapewne na auto. Dalej. Dalej mamy to, co zwiedzaliśmy po raz pierwszy. I o, i takie cudo. Ciekawe. O, jakby się paliły, by było na pewno piękniej. Nie wiem, czy kończyć, ale może coś jeszcze zwiedzimy. Piwnica pewnie pełna ćpunów, dlatego lepiej być tu ostrożnym. Zapewne nic nie widać. A jest wejście, moment. Zaraz sobie zobaczę, chociaż wiecie co, wyjdziemy. Takie coś. Oczywiście, o, jest. To jest ciekawe przejście. Zapewne Zapewne bezdomni, czy ktoś tu był, ale nie mnie oceniać. I piękny, piękny widoczek z piwnicy. I tam przez wszystkie pomieszczenia, które były użytkowane przez... Ile czasu tego nie powiem, bo nie wiem. Także piwnica jak piwnica. Nie ma co zwiedzać bezdomni. Normy. Ale zobaczymy jedną rzecz. I tą jedną rzecz to będzie te okienko, które było gdzieś tutaj. Gdzieś w tym zakresie. Że tu pełno... O, jest, mamy. Cudownie. No chyba jest mój... Dobrze. Tak, to jest to. I to jest to pomieszczenie, w którym byłem. Oto tamto pomieszczenie widoczne. Pięknie, ładnie widoczne. Kolejne. Chociaż pokrzywa, ja mam, jakby nie patrzeć, krótkie spodenki. Także wracamy. I zakończę. W sumie zakończę ten filmik. No, zapewne przy wejściu. Bo już nie będzie drugi czy po raz dziesiąty raz tego nagrywać, tego samego. Że się przechodzi przez korytarz. Także to byłoby na tyle. Kończę. Nie powiem, że nie, bo w pięknym budynku. Na pewno z ciekawą historią. Że do zobaczenia.